W domowym zaciszu rośliny możemy uprawiać cały rok. Potrzebujemy do tego doniczek z otworami na dnie, umożliwiającymi odpływ wody, podłoża, na przykład gotowej mieszanki ziemi oraz nasion ulubionych warzyw i ziół. Jeśli myślimy o uprawie kiełków, pomocna może okazać się kiełkownica. Zioła na parapecie. Fotografia Shutterstock. Przy wyborze nasion najlepiej skupić się na własnych preferencjach smakowych, aby uprawy były uzupełnieniem naszych codziennych wyborów żywieniowych. Jeśli jesteśmy fanami pizzy, dobrym wyborem będą pomidorki koktajlowe, bazylia i oregano. Gdy często jemy kurczaka, warto pomyśleć o rozmarynie lub sałacie. Do kanapek idealnie sprawdzą się kiełki czy baby leaves, podpowiada Elin Buren, ekspert ogrodnictwa, Nelson Garden. Uprawiaj te warzywa i zioła, które lubisz. Fotografia W. Legutko oświetlenie naturalne czy sztuczne? Ważnym aspektem jest odpowiednie nasłonecznienie wybranych roślin. Warzywa i zioła zazwyczaj potrzebują co najmniej 6 do 8 godzin światła słonecznego dziennie. Naturalne będzie ustawienie donic przy oknie, najlepiej o południowej ekspozycji, która zapewnia najdłuższe oświetlenie. Warzywa i zioła potrzebują światła dziennego. Fotografia Shutterstock. Jeśli twoje mieszkanie jest ciemne, na przykład mieścisz się na parterze albo nie masz miejsca do upraw na parapecie przy oknie, dobrym rozwiązaniem będzie sztuczne światło. Ogromnym ułatwieniem są przeznaczone do oświetlania domowych upraw LEDowe listwy czy nawet gotowe stelaże. Dobre doświetlenie roślin pozytywnie wpłynie na ich prawidłowy wzrost, zapewnia Elin Buren. Jak pielęgnować domowe uprawy? Do pielęgnacji domowych upraw nie potrzeba wiele. Najważniejsze jest regularne podlewanie, ale nie przelewanie. Warto także zapoznać się z instrukcją na opakowaniu nasion, gdzie znajdziemy informacje inne o czasie wzrostu czy wymaganej głębokości podłoża. Obecnie dostępnych jest też wiele aplikacji mobilnych, podpowiadających, jak pielęgnować daną roślinę. Korzystanie z nich pomaga świadomie uprawiać warzywnik. Warzywa i zioła trzeba regularnie podlewać. Fotografia Shutterstock. Ułatwienia dla początkujących. Rynek ogrodniczy bardzo szybko się rozwija, oferując mnóstwo udogodnień, które są nieocenione, zwłaszcza w przypadku osób, które zakładają swoje uprawy po raz pierwszy. Dostępne są nie tylko gotowe mieszanki ziemi, ale także nasiona na taśmach, które zapewniają ich optymalny wysiew, niezbyt gęsty i nie za rzadki. Produkty takie jak donice, kiełkownice, stelaże czy podpory pełnią obecnie nie tylko funkcje praktyczne, ale są także dekoracyjnym elementem naszych wnętrz. Dzięki temu coraz więcej osób podejmuje się założenia własnej choćby mini uprawy warzywnika czy zielnika. Mini ogródek w domu.
Fotografia. Shutterstock. Domowy warzywnik i zielnik to doskonały sposób na wzbogacenie swojej diety w dodatkowe porcje witamin. Świadomy wybór nasion sprawi, że plony faktycznie znajdą miejsce na naszych talerzach, zapewniając dodatkowo wyjątkowe walory smakowe. Sama uprawa dostarczy nam również mnóstwo satysfakcji i odświeży wygląd naszego wnętrza. Polecamy także balkon w bloku. Świetne pomysły na aranżację. Zobacz wszystkie.